Pani jest matki? Już momencik. Pani Krystyna. Pani Krystyna miała rodziców? Mieszkała tam gdzie? Pani Anna? Dowód oddam, damy wam pouczenia, się rozstaniemy. Dobrze? Oddam na koniec, dobrze? Ja nie zapomnę, spokojnie.
Dobrze, bo Także proszę pana, nie ma już innych chorych.
Dobrze.
To nie można tak po prostu oszukiwać, bo to co w telewizji
Chyba oczywiście.
Pouczenia.
Pan otrzymał pouczenie? Z jakiego powodu? Jakiej treści?
No, zeszedłem marszu bez maski.
Tak. No jasne. A pouczenie czego dotyczy?
No, wyszedłem.
Że popełnił pan jakieś wykroczenie? Policja panu...
No bo szedłem bez maski.
I wręczają teraz, tak?
No takie pouczenia, no.
Pouczenia. Co dalej w takim razie? Mandat panu grozi, czy sąd?
Nie wiem, nie, bo ja do sądu się odwołam, nie?
Nie przyjął pan mandatu, rozumiem, tak?
Absolutnie.
Jasne. Rozumiem. <laughs> Tutaj główna, widzę, organizatorka też czekają to samo.
Tam nie... O.
Wszystkie osoby, które szły w marszu. Znaczy nie wiem, czy wszystkie, ale widzę, że duża część.
Słucha pan, ja nie chcę nic mówić, nie?
Mhm.
Przyszła dziewczyna z dwójką dzieci, nie?
Tak. Też policja?
Bez komentarza.
<laughs> Rozumiem.
Słyszy pan? Bez komentarza.
Rząd kazał policji dzisiaj od północy wlepiać po 500 zł mandatu za chodzenie bez maseczki.
To mogę do Łukaszenki iść. Do Łukaszenka zaprasza.
Policja zawsze była przeciwko ludziom w tym kraju, niestety.
Powodzenia, idę no.
<laughs> Do zobaczenia.
No. Do Łukaszenki proszę.
Wezwanie. I wtedy jeszcze mogę mandat dostać. Ja nie, tego nie rozumiem.
Pokażmy, o co chodzi. Dostaliście Państwo wezwanie do stawiennictwa na określony dzień w Wydziale do Spraw Wykroczeń Komendy Miejskiej Policji przy ulicy Bema w charakterze osoby, co do której istnieje uzasadniona podstawa do sporządzenia przeciwko niej wniosku o ukaranie w sprawie o wykroczenie z artykułu 54 Kodeks Wykroczeń w związku z PRM z dnia 09.10 osoba zgłaszająca pouczenie.
No wezwanie. Tak. Właśnie. Czyli będą karać. Będą karać. A, no.
Czyli generalnie co? Zarzucają Państwu po prostu pewnie brak maseczek, rozumiem, tak?
Tak, tak.
Czyli nie wyłapywali Państwa na marszu, a teraz po marszu?
Tak, po jednym wyłapywali.
Tak.
To nie jest jako mandat, nie?
To jeszcze może być, bo jak pójdziemy na ten...
Nie, nie.
Prawdopodobnie stawicie się na wyjaśnienia i to, co mówił ten policjant, jeżeli odmówicie przyjęcia mandatu,
No.
No.
to oni wtedy mogą skierować wniosek do sądu.
No to właśnie to.
I sąd będzie rozstrzygać, czy należy wam się mandat, czy może uniewinnienie.
A, wtedy, ja.
Aha.
Będzie.
A na przykład niektórzy nie chcą chodzić po sądach i na przykład mówią, dobrze, to zgadzam się przyjąć mandat, tak?
A ile? A ile?
Nie, absolutnie.
A nie, absolutnie.
Piłujemy do końca.
Nagrywa pan?
Tak, zostawię Państwu wizytówkę do mnie.
Dobra.
Dobra.
Jakby sprawa doszła do takiego etapu, że na przykład faktycznie dadzą wam ten mandat, albo będzie sprawa w sądzie na przykład, to ja chętnie się stawię, bo
Kiedy pan ma tu ten zgłosić się? Dobra.
Dobra.
jako przewodnicząca zgromadzenia pani jest osobą, która nie powinna być prześladowana
To za 4 dni.
No właśnie.
przez policję za zorganizowanie tego zgromadzenia.
Czemu mam ten
Za 4 dni. A to tak samo, to 11, 12, no to ja godzinę później.
14, tak samo. Aha, no to razem,
Mhm,
Razem będziemy.
no.
dokładnie. Dobra.
Dobra.
To pan wrzuci to gdzieś na ten? Bo nagrywa pan, tak?
Tak jest. Tak jest.